Marszałek województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas oraz rektor Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach Jacek Semaniak podpisali umowę na dofinansowanie budowy Centrum Rehabilitacji i Sportu U J K przy ulicy Świętokrzyskiej. Jej całkowity koszt to ponad jedenaście milionów złotych, z czego przeszło sześć pochodzi z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Dwa moduły. Jeden podstawowy moduł to hala sportowa z zapleczem, z zapleczem oraz takie centrum fizjoterapii, które obejmuje cztery podstawowe typy pracowni: kinezyterapii, fizykoterapii, terapii manualnej, masażu i odnowy biologicznej. Jest to uzupełnienie tego, co już funkcjonuje na Wydziale Nauk o Zdrowiu.
Przede wszystkim jest to odpowiedź na wieloletnie aspiracje środowiska akademickiego uniwersytetu, aby mieć swoją bazę sportową. Tu jest przecież ponad dwadzieścia tysięcy studentów, którzy nie mieli gdzie fizycznie ćwiczyć. A, a z drugiej strony jest to ważny element kształcenia na kierunku medycznym. Mamy aspiracje, żeby wkrótce już uruchomić kierunek lekarski i zapewne pod kątem tej bazy niezbędnego zaplecza dla kształcenia jak najwyższej jakości, to uzupełnienie właśnie o ten element jest, jest bardzo ważne.
Zakończenie prac planowane jest na koniec marca dwa tysiące piętnastego roku.